Poddana została digitalizacji kolekcja sreber wchodząca w skład zbiorów działu sztuki, którym kieruję. Jest to naprawdę unikalna kolekcja. Składa się na nią około 150 obiektów. Są to obiekty bardzo różnorodne. Niektóre są rzeczywiście drobne, niepozorne i właściwie znajdowały się kiedyś w każdym mieszczańskim domu, ale jest też w tej kolekcji kilka obiektów wyjątkowych, takich, którymi właściwie nie mogą się poszczycić inne prowincjonalne zbiory sreber pochodzących z XIX wieku. Mam tutaj na myśli przede wszystkim bulierę, czyli takie szczególne naczynie, które stawiano na stole i które służyło do podtrzymywania w stanie wrzątku wody, która potem była nalewana na przykład do esencji herbacianej. Innym takim bardzo ciekawym obiektem jest potężna, dużych rozmiarów taca, która wysadzana jest aż 60 numizmatami. To są przede wszystkim monety, ale wśród nich jest też jeden medal. Najstarszy z tych numizmatów pochodzi mniej więcej z połowy XVIII wieku. Natomiast najpóźniejsze monety związane są z powstaniem listopadowym i były emitowane przez rząd powstańczy, są więc taką niesamowitą pamiątką z tego czasu. I można powiedzieć, że te wszystkie numizmaty stanowią swego rodzaju kolekcję, która została zamknięta, ujęta w ramach tej tacy. Czyli można powiedzieć, że jest to taki bardzo specyficzny sposób prezentacji kolekcji numizmatów.